Cześć, e, witajcie na naszym kolejnym live z okazji w ramach e, Tygodnia Kobiet w I T. E, I może tak na początek napiszcie, czy nas już e, widać i słychać. Dajcie znać w komentarzach. E, my może tutaj chwileczkę poczekamy i, i zobaczymy, czy coś się pojawi. Na razie jeszcze nie widzę żadnych komentarzy. Okay. Widzę, że jest dziewięć osób nas ogląda, także dajcie znać, czy nas widać i słychać. Dobrze, widać i słychać, super. <laughs> No to bardzo się cieszę. <laughs> Ja nazywam się Agnieszka Kumorek. Będę dzisiaj rozmawiać z naszym gościem, z Darkiem Drezno, o zawodzie technical writera, czyli o wszystkim, co chciałabyś wiedzieć o pisaniu dokumentacji technicznej. I może jeszcze zanim przejdę do, do, do pytań i do takiego jakby dokładniejszego przedstawienia się, to jeżeli wy będziecie mieć jakieś pytania w trakcie, to, to zadawajcie je pod, pod tym live'em. Nie wiem, czy uda nam się na nie odpowiedzieć w trakcie, ale, ale po na pewno odpowiemy na wszystkie, na wszystkie wasze pytania. I co? I oddam teraz głos Darkowi. <laughs> Darku, może po prostu ty sam przedstawisz się, powiesz, kim jesteś i, i czym się zajmujesz.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich. Dzięki, Agnieszko, za przedstawienie. Tak jak powiedziałaś, Darek Drezno zajmuje się tworzeniem dokumentacji technicznej do oprogramowania i testowaniem oprogramowania już od kilkunastu lat. Pracowałem w kilku firmach krakowskich, bo jestem z Krakowa. Teraz prowadzę własną firmę, która świadczy usługi w tych dwóch obszarach. Jestem jednym z współzałożycieli, pomysłodawców takiego portalu o dokumentacji technicznej, który nazywa się techwriter kropka p l. No i generalnie działam dość dużo w tym, w tym obszarze, co daje mi jakąś tam odwagę do tego, żeby powiedzieć, że, że coś ciekawego mogę tutaj mieć do powiedzenia na ten temat.
Tak, na pewno masz duże doświadczenie i, i bardzo się cieszymy, że zostałeś dzisiaj naszym ekspertem. E, I tak, no pierwsze pytanie, które no musi paść, czyli e, kto to jest właściwie technical writer i, i co to jest dokumentacja techniczna?
Najprościej mówiąc, tech writer to jest osoba, która tłumaczy skomplikowaną techniczną wiedzę na język dostępny dla końcowego użytkownika. I jest to osoba, która znajduje zatrudnienie praktycznie w każdym obszarze techniki czy technologii, tak, którą używamy na co dzień. Jeżeli używacie sprzętu A G D, jeżeli używacie samochodów, jeżeli używacie elektroniki, jeżeli używacie oprogramowania, a każdy z nas teraz używa oprogramowania, czy tego chce, czy nie, no to jakoś musimy się nauczyć wszyscy, jak tego urządzenia czy tego oprogramowania używać. I zazwyczaj służą nam do tego różnego rodzaju instrukcje, tutoriale, szkolenia i to są wszystko rzeczy, które tworzy technical writer. Tak? To są przede wszystkim różnego rodzaju instrukcje, które mogą mieć różną formę. W tym momencie przynajmniej ja obracam się w takim, można powiedzieć, towarzystwie, gdzie większość tech writerów to są ludzie, którzy pracują w firmach informatycznych, software'owych i piszą dokumentację do różnego rodzaju oprogramowania. Taka dokumentacja może mieć różną formę. To może być, być tak zwany user guide, czyli instrukcja obsługi, jak używać danego programu, jak używać danego urządzenia. To może być installation guide, czyli instrukcja, jak coś zainstalować na swoim komputerze albo jak zainstalować jakieś urządzenie. To może być help, czyli to, co macie w Wordzie, w Office, w tego typu programach, gdzie czasem szukacie informacji, jak zrobić konkretną rzecz. To może być taka pomoc, którą mamy w aplikacjach mobilnych, która za pierwszym razem pokazuje nam, jak właściwie używać, jak skonfigurować sobie daną aplikację do konkretnego celu. To są wszystko przykłady dokumentacji technicznej i tym zajmują się technical writerzy.
Mhm. A często mówi się, że technical writer to jest taki dobry zawód dla humanistów w I T. I, i takie mam pytanie do Ciebie, czy to jest prawda? Jakie cechy i umiejętności powinien, powinno się tak jakby mieć w tym zawodzie? Jakie są cenne w tym zawodzie?
Wydaje mi się, że jest w tym dużo prawdy, bo ta dziedzina wiedzy, w której pracują tech writerzy, szerzej nazywa się w ogóle komunikacją techniczną. Więc jak sama nazwa wskazuje, w tej branży podstawową umiejętnością czy cechą, którą trzeba posiadać, jest komunikacja się z innymi. Tak? Trzeba łatwo przekazywać myśli. Tak jak mówiłem, tech writer to jest trochę taki tłumacz. On musi zdobyć wiedzę techniczną od ludzi, którzy tworzą dane oprogramowanie czy dane urządzenie, czyli od programistów, od technologów, od architektów, product ownerów. Musi zrozumieć, jak to urządzenie działa, a potem musi przetłumaczyć tą wiedzę na taki język, który jest zrozumiały dla, no, dla takiego typowego użytkownika, powiedzmy z ulicy.
Więc bardzo ważna jest tutaj umiejętność dogadywania się z innymi ludźmi, słuchania, przekazywania myśli w sposób taki klarowny i, i jasny. No a wydaje mi się, że no to, to humaniści powinni takie rzeczy potrafić.
Tak, a co z językami? To znaczy, czy, bo często ludzie zadają pytania, czy, czy, czy ważna jest w tym zawodzie znajomość języków obcych i na jakim poziomie trzeba je znać? Jak to jest?
Większość, większość tech writerów, jakich ja znam, tworzy dokumentację w języku angielskim i w takiej formie ta dokumentacja trafia potem do, do końcowych użytkowników, tak? Zdarzają się firmy, które dostarczają dokumentację w języku polskim. Często duże korporacje tworzą dokumentację najpierw w języku angielskim, a potem tłumaczą ją na wiele, kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt języków, ale tym już zajmują się wyspecjalizowani tłumacze czy firmy tłumaczące, translatorskie. Natomiast angielski wydaje się tutaj takim najbardziej popularnym językiem i trzeba go znać bardzo dobrze, jeśli nie perfekcyjnie. Tak? Jeżeli tworzymy dokumentację, no to musimy mieć świadomość, że często to jest pierwszy kontakt końcowego użytkownika z naszym produktem. Może w Polsce nie jest to takie popularne, szczególnie wśród, wśród panów, żeby zaczynać instalację czegoś od instrukcji, bo każdy ambitnie podchodzi do tematu.
No tak.
Ale, ale generalnie tak to jest pomyślane, że człowiek, który kupuje nowe urządzenie czy, czy nowy software, powinien zacząć od, od przeczytania instrukcji. To jest jego pierwszy kontakt z tym produktem. Więc ta instrukcja nie może zawierać błędów językowych, tak, bo od razu odpowiednio nastawiłaby tego klienta do, do naszego softu czy do naszego urządzenia.
Dobrze, a jeżeli zdecydujemy się już, że posiadamy te wszystkie umiejętności i chcemy zostać technical writerem, to co dalej? Gdzie znajdziemy jakieś kursy czy materiały, z których możemy się przygotować do pracy w tym zawodzie?
No to przede wszystkim zapraszam na nasz portal techwriter kropka p l, dlatego że tam od kilku już lat budujemy taką bazę wiedzy. Podajemy przykłady tego, co robią techwriterzy, podajemy miejsca, z których można się nauczyć, informujemy o konferencjach, recenzujemy książki, z których można się, można zdobyć taką wiedzę. O ile wiem, nie ma w tej chwili uczelni, która przygotowywałaby kompleksowo do pełnienia takiego zawodu, co powoduje, że na rynku pracy jest więcej ofert pracy niż osób, które mogłyby zapełnić te luki. W Dlatego no właściwie w tym momencie większość tech writerów, których znam, zdobyła swoje szlify przez po prostu próbowanie, tak? Przez doświadczenie. Spora część osób trafiła do zawodu, można powiedzieć, jakoś tak mniej lub bardziej przypadkowo. Często to są właśnie ludzie, którzy albo kończyli studia, na przykład filologię angielską, bardzo dobrze znali język, nie bali się technologii i wylądowali w firmach informatycznych, a czasem są to ludzie, którzy gdzieś tam byli na studiach technicznych, nie do końca może informatycznych, ale gdzieś w międzyczasie w swoim życiu bardzo dobrze poznali język, bo albo wyjechali gdzieś, albo po prostu lubili się uczyć języka, no i dobrze się w tym zawodzie odnajdują. W październiku planujemy wystartować studia podyplomowe dla technical writerów w Warszawie na uczelni Vistula. Te studia próbujemy już wystartować od kilku lat, ale do tej pory nie mogliśmy nigdy zebrać odpowiedniej wielkości grupy. Wygląda na to, że te studia w październiku w końcu ruszą, ta grupa w końcu jakoś się uzbiera, więc to będzie jedna z takich szans, gdzie, gdzie będzie można od praktyków nauczyć się tego, na czym ten zawód polega i dowiedzieć się, co w nim jest ważne i, i zdobyć podstawowe umiejętności. Jest też szkolenie dostępne i certyfikat nazywa się z angielskiego I T C Q F, po polsku to będzie I T C Q F. To jest skrót od International Technical Communications Qualifications Foundation. Jest to taki certyfikat, który daje podstawową informację na temat tego, czym komunikacja techniczna się zajmuje i na czym polega ten zawód. Jest to szkolenie dwudniowe, kończące się egzaminem dla chętnych. Nie ma obowiązku podchodzić do egzaminu, nie ma też obowiązku podchodzenia do szkolenia, można sobie ściągnąć sylabus ze strony i podejść do samego egzaminu, co może być troszkę ryzykowne, ale jest taka możliwość jak najbardziej. No i to są w tej chwili chyba takie główne, główne sposoby, żeby taką formalną edukację zdobyć, przynajmniej w Polsce. Tak jak mówiłem, cały czas większość osób zdobywa pierwsze doświadczenia w zawodzie tech writera przez praktyki, przez staże albo po prostu przez pierwszą pracę, gdzie uczą się wszystkiego od podstaw i firmy zdają sobie z tego sprawę, że muszą takich ludzi szkolić, no bo właściwie nikt
O, Darek nam na chwilę zniknął. O. Tak, na chwilę zniknąłeś, ale już jesteś. Tak, odpowiedziałeś. I właśnie e, nasuwa mi się kolejny, czyli e, jeżeli zdobędziemy taką wiedzę, to jak zdobyć tą pierwszą pracę? E, gdzie szukać ofert najlepiej? Jak to zrobić?
Wydaje mi się, że nie ma się co zrażać, jeżeli nie spełniamy jednego, dwóch punktów, bo naprawdę na rynku nie ma wielu takich osób wciąż, dlatego te oferty ciągle się pojawiają i firmy myślę, że zdają sobie sprawę z tego, że bardzo trudno jest znaleźć idealnego kandydata i trzeba trochę zainwestować, żeby go, taką osobę doprowadzić do tego punktu, gdzie, gdzie docelowo ma być, jeśli chodzi o umiejętności, wiedzę, doświadczenie.
Mhm. Czyli warto próbować i aplikować, tak? Jeżeli...
Myślę, że tak, myślę, że tak. Zdecydowanie.
Dobrze, a, a czy wszystkie firmy I T mają takich specjalistów od dokumentacji technicznej?
Nie, nie wszystkie firmy. Duże firmy, które dostarczają duże, dużą ilość produktów albo złożone produkty na, na rynek, to są często międzynarodowe, międzynarodowe korporacje, zazwyczaj mają takie zespoły tech writerów.
Nie.
Mniejsze firmy typu startupy albo jakieś takie skoncentrowane na jednym produkcie często w ogóle nie mają tech writerów. Można powiedzieć, że no jeżeli firma osiąga jakiś tam rozmiar, myślę, że to będzie około kilkudziesięciu, może nawet kilkuset programistów, no to w pewnym momencie zaczyna dochodzić do wniosku, że warto byłoby też zainwestować w lepszą dokumentację, w lepsze materiały szkoleniowe i w tym momencie takie firmy zaczynają albo zatrudniają pierwszego tech writera, albo budują taki, taki zespół. Takie firmy, które mają dość duże zespoły tech writerów w Polsce, które znam, głównie tutaj z Krakowa, to jest na przykład Motorola Solutions, to jest I B M, we Wrocławiu jest firma Unit cztery, która też zatrudnia cały zespół tech writerów. Wydaje mi się, że w Nokii też jest spora grupa, Pegasystem. No też myślę, że warto sobie przejść przez te ogłoszenia, które mamy na stronie, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Na pewno nie jest to bardzo popularny zawód w tym momencie.
Mhm.
Jest dużo więcej programistów na świecie, jest sporo więcej testerów, ale tech writer no to jest takie kolejne uzupełnienie tej, tej układanki. Jeżeli chcemy mieć profesjonalny produkt informatyczny, to najpierw trzeba go napisać, potem trzeba go przetestować, a w którymś momencie okazuje się, że trzeba by go też dobrze udokumentować.
A wracając jeszcze do wcześniejszego pytania, to jak już zaaplikujemy, to co warto właśnie wiedzieć przed pierwszą rekrutacją? Czego się spodziewać?
Bardzo ważna rzecz, właściwie w każdej rekrutacji, ale w tej rekrutacji to jest chyba krytyczne. Jeżeli ktoś decyduje się aplikować na stanowisko tech writera, to jego C V musi być perfekcyjne. Tak? Jeżeli znajdą się tam błędy literówki, błędy ortograficzne, gramatyczne, jeżeli ono będzie wyglądało niezbyt estetycznie, no to, to będzie bardzo duży minus. Jest bardzo duża szansa, że nikt takiej osoby nie zaprosi, bo ta osoba właśnie ma tworzyć dokumenty, tak, w swojej pracy. Więc jeżeli jej C V będzie pokazywało, że nie bardzo sobie z tym radzi, to raczej ma małe szanse na to, że, że zostanie zaproszona. Więc na pewno jest bardzo istotne to, żeby to C V było taką naszą wizytówką, pokazywało, że potrafimy robić dokumenty schludnie, profesjonalnie, że te informacje są tam ładnie poukładane, że to jest estetyczne. Więc to jest na pewno, na pewno bardzo, bardzo ważna rzecz. Tak jak mówiłem, trudno znaleźć w tym momencie na rynku tech writera z doświadczeniem, więc jeżeli taka osoba bez doświadczenia przyjdzie na rozmowę, to na pewno rekruter czy rekruterka będzie sprawdzać, co ta osoba w ogóle o tym wie, tak? Czyli zainteresowała się tematem, czy może spróbowała coś podziałać w tym temacie, czy może czyta jakąś literaturę, jakieś portale branżowe. Można spróbować zacząć pisać dokumentację w jakimś projekcie non-profit, na przykład do jakiegoś oprogramowania open source. Więc na pewno będą, będą ci rekrutujący szukali jakiejś takiej inicjatywy, tak? Żeby się przekonać, że to nie jest tylko osoba, która chce się zaczepić do nowego, uważam, dosyć fajnego zawodu, ale, ale mniej więcej wie, na czym to polega i że to jest dla niej. Na takiej rozmowie pewnie będzie też sprawdzana podstawowa umiejętność komunikacji, czyli po pierwsze język, a po drugie umiejętność zrozumienia technicznego tekstu i przekazywania myśli. Więc moż-, można się zetknąć czasem z takimi zadaniami, które polegają na tym, że dostaje się kawałek tekstu napisany przez programistę na przykład, opisujący działanie czegoś i trzeba z niego zrobić króciutką, kilkupunktową instrukcję. Tak? W tym, w tym momencie pracodawca sprawdza właśnie, jak my jesteśmy w stanie zrobić to tłumaczenie z języka, że tak powiem, geekowego na, na nasze, jak jesteśmy w stanie sformatować ten tekst, czy to jest składne, czy to jest czytelne.
Mhm. No a powiedzmy, że wszystko poszło dobrze, <laughs> czyli przeszliśmy rozmowę rekrutacyjną, przechodzimy do nowej pracy i, i czego właściwie na początku możemy się spodziewać?
Mhm.
Czy to jest właśnie tak, jak mówisz, że jednak będzie duży kontakt z tymi programistami, czy no jak to wygląda, tak? W takiej pracy, taki początkujący technical writer.
Jeżeli to będzie praca w I T, to na pewno będzie tam duży kontakt z osobami, które tworzą oprogramowanie, czyli zarówno programistami, jak i testerami, analitykami.
Bo tak jak mówiłem, tech writer musi najpierw zrozumieć, jak ten system, ten program, ta aplikacja ma działać. On musi sobie tą wiedzę wyciągnąć od tych ludzi. No a najskuteczniejszą metodą jest po prostu rozmowa z nimi, tak? Trzeba się z nimi zaprzyjaźnić. Bardzo często tech writer pracuje w ramach takiego zespołu, który siedzi na przykład gdzieś w jednej okolicy czy w jednym, w jednym pokoju w biurze i jest odpowiedzialny za stworzenie dokumentacji do tego, czego ci, co, co ci sąsiedzi obok produkują, tak? Więc bardzo ważne są w tej pracy relacje, bardzo ważna jest komunikacja. Może uprzedzę od razu pytanie, które często się pojawia. Nie wyobrażam sobie pracy na stanowisku junior technical writera zdalnej, tak?
Mhm.
Doświadczony technical writer myślę, że może sobie poradzić, wyciągnąć takie informacje przez Skype, przez telekonferencję, przez telefon, będąc w firmie, nie wiem, raz, dwa razy w tygodniu. Natomiast na początku to jest na pewno praca w biurze, dużo interakcji z ludźmi, którzy, którzy tworzą oprogramowanie, no bo trzeba to po prostu zrozumieć. Czasem te informacje są w dokumentacji, ale w większości przypadków no, jakieś tam szczegóły trzeba sobie, sobie zdobyć.
Tak, e, no to właśnie uprzedziłeś moje następne pytanie, bo miałam się pytać o pracę zdalną i o to, czy pracuje się raczej zespołowo, czy indywidualnie. E, to też rozumiem, że zazwyczaj zespołowo, tak?
Tak, tak, zdecydowanie tak.
Okej. E, dobrze, no a jakie są możliwe ścieżki rozwoju? W jakim kierunku można dalej pójść, jak się już jest takim technical writerem?
Wydaje mi się, że tech writer w tym momencie to jest taki zawód, który jest najszybszą możliwością, żeby w ogóle wkręcić się do I T. Parę lat temu to był może tester oprogramowania. Ja w obu tych branżach działam, tak jak mówiłem, już kilkanaście lat, więc dawniej to może tester to było takie stanowisko, gdzie można było dość łatwo dostać tą pierwszą pracę w I T, nawet nie mając doświadczenia w, w tej branży. Teraz troszkę ta poprzeczka dla testerów się podniosła, natomiast dla tech writerów z racji tego, tak jak mówiłem, że nikt ich tak naprawdę nie kształci, a potrzeby na rynku są, wystarczy, tak jak mówiłem, dobra znajomość języka, komunikowania się, trochę szczerych chęci i, i do takiej firmy I T można wejść, można się wkręcić. A potem właściwie można iść w różnych kierunkach, tak? Bo w momencie, jak się w tej firmie zadomowimy i trochę poznamy produkt i procesy, które tam działają, no to w zależności od tego, jakie mamy zdolności czy upodobania, możemy, możemy iść w różnych kierunkach. Po pierwsze, oczywiście możemy się rozwijać jako tech writer, tak? Czyli możemy przejść standardową ścieżkę, powiedzmy, nie wiem, junior, regular, senior i tak dalej. Możemy być osobą, która steruje czy, czy kieruje grupą takich tech writerów i jest to taka ścieżka bardziej menedżerska. Kiedy poznamy produkt, bardziej możemy przekwalifikować się na pewno na testera i znam takie przypadki osób, które zaczynały w tech writingu, a potem przechodziły do, do bardziej produktowego zespołu, bardziej zajmowały się testowaniem. Można zostać trenerem technicznym. Też duże firmy, które mają skomplikowane produkty, dostarczają swoim klientom nie tylko dokumentację, ale również szkolenia oparte na tej dokumentacji. I taka osoba, która lubi tłumaczyć, lubi uczyć, lubi interakcję już z końcowym użytkownikiem, może, może po jakimś czasie zostać trenerem. Dokumentacja techniczna ma dość dużo wspólnego z user experience, U X, teraz dosyć popularnym, więc też znam osoby, które zaczynały jako, jako tech writerzy, a potem wyspecjalizowały się w obszarze właśnie user experience czy użyteczności.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że takich, takich obszarów jest sporo. Jeżeli ktoś potrafi i lubi programować, to też w ramach zespołów dokumentacyjnych potrzebne są osoby, które potrafią zautomatyzować pewne działania, pisząc na przykład jakieś małe fragmenty kodu, więc też można zostać takim, takim programistą, może nie na cały etat, ale, ale tacy ludzie też są, też są potrzebni w tej branży coraz bardziej, bo też coraz częściej spotykamy potrzeby w firmach, żeby udokumentować właściwie kod, tak, którego używają potem inni programiści. Więc wydaje mi się, że takich możliwości jest całkiem sporo, tak? Jak już w tej firmie jesteśmy i poznajemy produkt, poznajemy, jak to oprogramowanie się wytwarza, no to koniec końców my jako tech writer musimy bardzo dobrze znać, jak ono działa i potrafić wytłumaczyć, a skoro już mamy takie umiejętności, no to właściwie potem droga jest otwarta, czy to w kierunku menedżerskim, czy to w kierunku interakcji z klientem, czy w kierunku takim już bardzo technicznym.
Tak, jest bardzo dużo tych ścieżek z tego, co mówisz, bardzo fajnie. Ja tak jakby tutaj miałam do Ciebie tyle pytań, to znaczy to jest wszystko ode mnie. Jeszcze sobie zerknę tutaj na komentarze, czy coś się pojawiło, ale chyba nie widzę żadnych pytań. Jeszcze tu zobaczę. Tak, pytań żadnych nie widzę na razie.
Okej.
Być może pojawią się później. Ja jeszcze wrzucę zaraz właśnie po tym live'ie posta, pod którym będzie można zadawać pytania. E, tak, i dziękuję wszystkim, którzy nas słuchali. Dziękuję Tobie, Darku, za poświęcony czas i, i to chyba wszystko na dzisiaj, tak? Dziękuję Ci bardzo.
Okej. Nie ma pytań, czyli albo wszystko było jasne, albo nic nie było jasne. Ale, ale, ale jeżeli pojawi się jakieś pytanie, pytanie, no to postaram się też w ciągu dnia odpowiedzieć.
<laughs> Nie no, myślę, że wszystko. <laughs> Albo pojawią.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Tak.
Miło było pogadać.
Mi również. Dziękuję. Cześć.
Pozdrawiam, hej.